Po prostu będzie odcinek właśnie z tej takiej historyjki. I właśnie chciałam wam od razu powiedzieć, ym, proszę o słupka i łapkę. Nie przedłużając już zaczynamy. Ło, ale było fajnie. O mama, wy już idziecie się kłaść spać? No właśnie, idealnie. Ej, yy, Monika, um, ty dzisiaj idziesz do domu, czy co? No właśnie, chcę ci takie małe coś powiedzieć. Ym, czy ym, mogę zostać u ciebie na noc, czy nie? Oczywiście. O, dzięki. Dobra, bierzcie sobie tutaj, rozbierajcie się. Mamusia! No chodź, córeczku. Jej. Dobra. Jest moja stylówka. Jest ci ciepło czy zimno? Tak. Średnio, no średnio. A dobra, z tą torebką możemy wziąć ze sobą. Mama, masz, nie wiem, jakiś materac czy takie łóżko? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Chodźcie. Wszyscy. A na które nawet piętro idziemy? Na drugie, bo na drugim najwięcej osób mieszka. Dobra. No to chodźcie. A matko. Ym, dobra. No, ym, już idziemy.
Nadia, masz mamy telefon.
Nagrywam. Ym, no dobra. No to idź do swoich pokoi. Na razie. Ym, Boże, moje okulary. Mamo. No co, chodźcie. Mm. E, czekajcie. W ogóle. E, czekajcie, za chwilę ten wrócę. Dobra. Ej, już Boże, co ja mu w ogóle robię. Idźcie do swoich pokoików, ja za chwilę wrócę. A co wy tu robicie? No już jedziemy. Mam mało ubrań. No przykro mi, że masz tak mało. Dobra. Dobranoc, siostra. Dobranoc.
Dobra. Córeczka, idź już. A Boże, moja piżamka jest na tym. Chyba tu gdzieś. Czy nie ma? Gdzie jest moja piżamka? Hmm. Gdzie jest moja piżamka? Nie ma mojej piżamki. Nie ma. Hmm. Dobra, pójdę spać w tym, to jest takie luźne i w ogóle. Hej, dzieciureczki, chodźcie ze mną do spania. Psz. No dobra. My też pójdziemy spać. A, może my tu mamy piżamę. Dobra, te ubrania tutaj. Ja zdejmę te okulary. Dobra. Dobra, idziemy już na tą górę. No okej. Dobra, już jesteśmy. A ogarniesz jakieś drugie łóżko? No pewnie jakieś tam. Na pewno. Masz drugą piżamę? No oczywiście, ty się jeszcze pytasz. Oczywiście, że mam nawet trzymam, bo moja to jest, to jest jeszcze taka. Nie, ta różowa może być. Dobra, sądziłam, że tak powiesz. Um. Czekaj, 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 czekaj. Ja to muszę ogarnąć trochę. Dobra, no tak może być. I czekaj, za chwilę ci ogarnę jakieś łóżko. Tylko gdzie ona tu może być? Hmm, czekaj, a może gdzieś będę. Może być w ogóle takie? No. Czekaj, yy, przygotuję ci stylówkę na jutro. Nie no, nie musisz, serio. Jak nie masz swoich ubrań, to ja ci chętnie jakąś wybiorę. Czekaj. Hmm, nie wiem, jaką kurczę stylówkę. Hmm. Żeby to było jakiś slay. Dobra, to. O, takie coś tutaj, tak. A ja sobie wezmę taką. Ło.
Dobra, to będzie na jutro. A to jest ten pusty. Ej, czekajcie, gdzie jest mój w ogóle plecak? Ale czekajcie, muszę u- u- uzupełnić ten plecak. Nie będzie tak. Dobra, i tak może być. I jeszcze coś jeszcze na łeb ogarnę. Hmm. Dobra, i tak może być. Możemy już iść spać. Dobra. Dajcie mi się? No mogę. Dobra. Ranek. Dobra, już jest ranek, musimy już się ubierać do tej szkoły. No. No niestety. Dobra, ja już jestem gotowa. Tak szybko. Mm, dobra. No w sumie już jesteśmy gotowe. Plecaki mamy, wszystko mamy. A, Boże, by zapomniałam sobie wziąć picia. Już możemy iść. Dobra, no to już idziemy. Dobra, już jesteśmy. Jakieś śniadanie? No co ty, mam przecież na stołówce. Ej, no serio? No. Dzisiaj nie jest tak zimno. No, dzisiaj jest ciepło nawet. Hmm? Na piechotę musimy iść. Dobra, chodź, idziemy. Boże, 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 ale się pomyliłam. Dobra, to tu. I to tu. Dobra. Dobra, jesteśmy. Z panią ma już tą lekcję? Nie, właśnie jest przerwa. A. Dobra, chodź, pójdziemy już za ten. Boże, te ubrania to ja w ogóle nie wiem, czemu ja je tu przyniosłam. Mm. Mm. Czekaj, tę książkę to tu ułożę. Boże, po co ja w ogóle to by... Ten...
To, to tyle. Boże, właśnie plecaki. Odwrót, Boże. Weź sobie kolka. No. Wejdziemy do kibla. Wiki, ale, ale przecież ja byłam twoją najlepszą przyjaciółką. Yy, ale trudno, wybrała mnie, a nie ciebie. Pff. O, patrz, brzydalki stoją. A, patrz, Pick Me Girl stoją. Nie chcę się wtrącać, ale wy też jesteśmy... A, nie chcę się wtrącać, ale ty, wy też jesteście Pick Me Girl. Chodźcie, dziewczyny, one się nie znają. Dziewczyny, mogę dołączyć do waszego gangu? Nie, bez Pick Me Girl. Hmm. Dobra. Ja stara, pamiętasz jak um, kiedyś ble, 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 gadają, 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 gadają. Dzwonik, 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 dobra. Um, to tu, to tu. No i oczywiście ja się zwidzę. E, oczywiście ja się razem z, z wami żegnam. Mam nadzieję, że fajny był filmik, ciekawy. A ja oczywiście przypominam o lajku i subiczku, oczywiście nie zmuszam. Bye bye!